No i tak żeśmy przeszli, bo to są święta paschalne, a słowo pascha znaczy przejście. Przeszliśmy nie tylko ze Starego do Nowego Testamentu, ale przeszliśmy do świąt wielkanocnych, do świąt zmartwychwstania. Brzmi już w naszych kościołach Alleluja. I także nasze spotkanie ze Słowem Bożym, które jest o przymierzu, o związku, o bliskości, osiągnęło swój szczyt, kiedy padło słowo chrzest. Jeśli słuchaliśmy tych modlitw, które mówiłem po każdym psalmie, to tam chrzest się ciągle pojawiał jako coś, co będzie. Te wszystkie wydarzenia jakoś zmierzały do momentu chrztu, kiedy przymierze moje z Panem Bogiem, Twoje z Panem Bogiem zostało na wieki wieków przypieczętowane. Na samym początku, raczej w większości na samym początku naszego życia przypieczętowane przymierze. To wszystko, o czym słyszeliśmy wcześniej, to się stało w momencie naszego chrztu. W momencie chrztu, który święty Paweł w liście, to genialny jest tekst. W ogóle was zachęcam, żeby te wszystkie słowo, te wszystkie kawałki Pisma Świętego sobie na spokojnie jeszcze raz rozważyć. I święty Paweł w absolutnie genialnym tekście, mówiąc o tym, co to jest chrzest święty, kilkakrotnie użył słowa zanurzyć się. Przez chrzest zostaliśmy zanurzeni w Chrystusie. To teraz uwaga, proszę sobie przypomnieć, mam nadzieję, że macie taki moment w swojej pamięci, bo to raczej każdy gdzieś go tam przeżywa i może jeszcze nieraz będzie, oczywiście w sposób bezpieczny. Kiedy byliśmy w jakimś morzu, rzece, jeziorze i się zanurzasz. Dzieci to często próbują w wannie. Nos i ile wytrzymają. Moment zanurzenia to jest taki moment, że woda cię ogarnia z każdej strony. Wszędzie jesteś w środku zupełnie innej rzeczywistości. I Paweł mówi, przez chrzest zostaliśmy zanurzeni w Chrystusa. Czyli Chrystus ze swoją mocą, ze swoją boskością, Chrystus ze swoim miłosierdziem, Chrystus ze swoim życiem, które jest wiekuiste. Chrystus nas ogarnął, wziął nas w swoje posiadanie, wziął nas w siebie. Paweł mówi, staliście się jednością z Chrystusem.
To kiedy chrzest był właśnie w taki sposób praktykowany, że prawosławie ma tak do dzisiaj. Wielkie baptysteria właśnie w kształcie takich wielkich miednic i ten katechumen tam schodził, kandydat do chrztu schodził i właśnie był zanurzany w tą wodę. My dzisiaj rozumiemy to trochę słabiej, ponieważ chrzest jest kropelkowy. Jesteśmy tylko wodą pokropieni i nie mamy tego wrażenia, nie mamy tego doświadczenia. I niestety jest bardzo często też tak, to już oczywiście nie jest winą formy sprawowania Chrztu Świętego, tylko tego, <laughs> jak on jest często, jak jesteśmy często mało go świadomi. I niestety nasza relacja z Chrystusem też jest kropelkowa. Też jest Chrystusa tylko trochę w naszym życiu. Tak jak parę kropelek. Jesteście jednością z Chrystusem. To znaczy jest tak, że On przez sakrament Chrztu Świętego wziął nas. Tylko często, i to jest największa tragedia, my przez całe, nawet długie nasze życie nie bierzemy Jego. I dlatego właśnie w tym momencie, w tej liturgii dzisiejszej, za chwilę po tym, jak wyśpiewamy na cześć, na chwałę Pana Boga dziękczynną pieśń za wodę Chrztu Świętego, dziękczynną pieśń za nas, za nasz chrzest. Po tym, jak wezwiemy wszystkich świętych, żeby też mieli udział w tej naszej radości. I po tym, jak odnowimy przyrzeczenia chrzcielne, które raczej w naszym imieniu składali nasi rodzice i chrzestni, zostaniemy pokropieni wodą Chrztu Świętego na pamiątkę naszego chrztu. Ale też po to, żebyśmy powiedzieli: Jezu, ja chcę być jednością z Tobą. Z Tobą, który jesteś zmartwychwstały, z Tobą, który jesteś życiem. Ja chcę być jednością z Tobą. Ja chcę być zanurzona w Ciebie. Ja chcę być zanurzony w Ciebie. Ja daję Ci prawo, żebyś mnie ogarniał z każdej strony, żebyś ogarniał całą rzeczywistość mojego życia, całą rzeczywistość mojego istnienia.
Ja chcę być jednością. Mam nadzieję, że wiecie, kiedy to się zaczęło, kiedy był chrzest. Jeżeli nie, to moja prośba, 50 dni maksymalnie do zesłania Ducha Świętego. 50 dni, żeby się dowiedzieć. Zadzwonić do tej parafii, napisać. Kiedy był ten dzień? I go co roku przeżywać. Jako dzień mojego zmartwychwstania w Chrystusie. Święty Paweł powiedział, <laughs> zostaliśmy zanurzeni, będziemy wiecznie z Nim żyli. Oczywiście przyjdzie śmierć, ale ona będzie tylko końcem tej postaci naszego życia. Smutna, pełna bólu najczęściej. Ale życie trwa, bo zostaliśmy zanurzeni w Chrystusa, który jest życiem. Zawarliśmy z Nim przymierze. W tej Ewangelii Pan Jezus spotyka te niewiasty, które po upływie szabatu o świcie pierwszego dnia tygodnia przyszła Maria Magdalena i druga Maria obejrzeć grób. Ilu ludzi dzisiaj było obejrzeć grób Chrystusa? Najczęściej przy okazji święconki. Poniedziałek jest ten zwyczaj, że się chodzi po kościołach i się ogląda grób Chrystusa. To jest za mało. To jest za mało. Chrystus ci dał życie. Czemu chcesz oglądać tylko Jego grób? I zmartwychwstały Chrystus prosi te niewiasty i prosi nas, idźcie szybko, szybko i ogłoście to innym. Najpierw to ogłoście moim braciom, apostołom, a potem do apostołów powie, idźcie, ogłoście to całemu światu. Tylko że tego się nie da zrobić, jak się ma z Chrystusem związek kropelkowy. Tego się nie da zrobić, jak się chodzi tylko oglądać grób. Wtedy człowiek nie jest zdolny do tego, żeby się podzielić swoją wiarą, podzielić Chrystusem. Nie jest zdolny <clears throat> do ewangelizacji.
Bardzo bym chciał, żebyśmy <laughs> pozwolili Chrystusowi w tę noc, żeby nas na nowo do tego zapalił, uzdolnił. Tak jak odpalaliśmy te nasze światełka, nasze świece od tej świecy paschalnej. Tak chodzi o to, żeby dzisiaj na nowo odpalić się od Chrystusa, od Jego światła, od Jego życia, a potem temu, którego spotkamy jutro, pojutrze, w pracy, w szkole, powiedzieć: weź, weź życie, zanurz się. To jest Wielkanoc. To jest zmartwychwstanie. To jest radość, prawdziwa radość, która z tych świąt płynie. Wszystkie ozdoby, wszystkie smakołyki ważne, potrzebne, super. Ale one są tylko po to, żeby dać nam kolejną formę, kolejny sposób wyrażenia radości. Amen.